Od otwartych przestrzeni pod gołym niebem, przez place budowy, po gęsto zabudowaną miejską dżunglę. Niezależnie od warunków potrzebujesz niezawodnego partnera, żeby wykonać swoją pracę sprawnie, z dbałością o każdy szczegół. Poznaj nowy odbiornik GNSS Zenith 60 Pro, który zapewnia precyzyjne i dokładne pomiary geodetom i specjalistom budowlanym, którzy chcą realizować projekty dokładnie i na czas. Zenith 60 Pro to solidna, niezawodna i precyzyjna, inteligentna antena GNSS zaprojektowana przez GeoMax w odpowiedzi na potrzeby i opinie użytkowników. Zenith 60 Pro, w pełni zintegrowany z ekosystemem GeoMax, bezproblemowo łączy się z naszymi tachimetrami roboczymi, kontrolerami terenowymi i przyjaznym dla użytkownika oprogramowaniem terenowym X-PAD. Skontaktuj się, aby dowiedzieć się więcej na temat innowacyjnych rozwiązań, które usprawnią Twoją pracę i przyspieszą realizację projektów.